Hej kochani, tu Julia i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem troszeczkę przeprowadzkowym, przy czymś, co może Wam po prostu pomóc przy przeprowadzce z nowego mieszkania do pustego mieszkania, ponieważ jak my z Mateuszem się przeprowadzaliśmy, to w mieszkaniu mieliśmy tylko niektóre meble, nie mieliśmy totalnie wszystkiego, także nasze szafki były puste, wszystko po prostu, no nie było nic. Była tylko szafka, komoda pod stołem, była sofa, stolik, wyspa kuchenna, w sypialni była szafa, łóżko, no i w łazience była tam wanna, szafki, zlew, lustro i tak dalej, ale nie było poza tym totalnie nic. No i my przy przeprowadzce, żeby nie zapomnieć totalnie niczego, żeby mieć po prostu jak najwięcej tych potrzebnych rzeczy, zrobiliśmy listę zakupów, która gdzieś tam potem w międzyczasie wychodziło, czego nam brakuje i tak dalej, także w sumie ze 3 razy chyba jeździliśmy na zakupy, ale wydaje mi się, że w końcu nam się udało kupić takie zupełnie, zupełnie podstawowe rzeczy, których potrzebowaliśmy. Także mam nadzieję, że ten filmik potem się komuś przyda, bo ja wiem, jak my siedzieliśmy i szukaliśmy takich filmików, co kupić, czego nie kupić, co wziąć, co się nam przyda, co w ogóle, o czym warto pomyśleć i tak dalej. To postaram się po prostu wszystko zawrzeć w tym filmie, żeby potem po prostu komuś ułatwić sprawę. Także jeżeli interesuje Was temat przeprowadzek i tego, co warto ze sobą zabrać, co warto kupić i tak dalej do pustego mieszkania, no to zapraszam do oglądania. Rzeczy są totalnie losowo i nie po kolei, ale są, także po prostu warto wziąć sobie jakąś tam listę i spisać, co potrzebujecie, a czego nie potrzebujecie. Więc tak, mamy szufelkę i zmiotkę, otwieracz do puszek, korkociąg do wina, waga kuchenna, płyn do podłóg, mop, środek do mycia wanny, miski, papier toaletowy, ręcznik papierowy, płyn do szyb, ścierki do kurzu, nabłyszczacz do zmywarki, mydło do rąk, płyn do mycia naczyń, gąbka i druciak do mycia naczyń, tabletki do zmywarki, kapsułki do prania, płyn do płukania tkanin, worki na śmieci, woda, potem co my tutaj jeszcze mamy, grill elektryczny slash opiekacz, bo tutaj nie było totalnie nic. Kolejną rzeczą jest czajnik, rękawiczki do piekarnika, te wiecie, takie, żeby wyciągać blachę. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale tak po prostu zapisaliśmy. Suszarka do włosów, odkurzacz. Okazało się, że odkurzacz taki malutki, ale mamy, więc nie trzeba było go kupować, ale wydaje mi się, że warto sprawdzić mieszkanie, które będziecie, nie wiem, wynajmować czy kupować, Żeby potem sobie to wszystko jakoś doposażyć. Żelazko, deska do prasowania, tutaj zamiast tego mamy po prostu parownicę do ubrań, bo wydaje mi się, że zajmuje troszeczkę mniej miejsca, ale nie wiem. Generalnie kupiliśmy tą parownicę do ubrań. Suszarka do ubrań, obieraczka do warzyw, wyciskarka do czosnku, trzepaczka, solniczka, pieprzniczka, sztućce, noże, chodzi o to takie noże, nie wiem, do krojenia chleba, czy jakieś takie ostrzejsze, pościel, prześcieradło, stojak do noży, garnki, patelnia, talerze płytkie i głębokie, kubki i szklanki, chochla, łyżka do sosu, jakaś łopatka do przewracania na patelni, łyżka do makaronu, podstawka pod garnki, deski do krojenia, ściereczki bawełniane do kuchni, dzbanek do napoi. Chodzi o taki, wiecie, większy zbiorczy jakby dzbanek do napoi, żeby tam można było też, nie wiem, wrzucić jakieś owoce do wody, miętę i tak dalej. Potem na sam koniec w sumie się okazało, że mamy chyba 3, bo kupiliśmy różne i tak, ale przydają się na jakichś imprezach, także wydaje mi się, że warto mieć takich więcej, bo akurat 3 z reguły stoją u nas po prostu na stole, jak jakąś imprezę robimy. Pojemniki na suche rzeczy, czyli na przykład na makaron, mąkę, cukier, bułkę tartą i tak dalej. Takie pojemniki my kupowaliśmy w Agata Meble, tak mi się wydaje, tak. Kupowaliśmy wszystko w Agacie, no a tutaj garnki, jakieś talerze i tak dalej kupowaliśmy w Ikei, łącznie z jakimiś tam kubkami, szklankami i tak dalej. Także trochę zakupów było w Ikei, trochę było w Agata Meble, a trochę po prostu w różnych marketach, które gdzieś tam odwiedzaliśmy podczas przenoszenia wszystkich rzeczy. Wyciskarka do cytryn, kosz na owoce, taki dzbanek do odmierzenia składników, nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale tak po prostu zapisaliśmy, żeby wiedzieć, ile tam jest mililitrów wody i tak dalej, żeby po prostu coś takiego było. I pojemniki do lodówki, takie na przykład na ser, czy na jakieś tam, nie wiem, owoce, czy coś takiego, żeby to wszystko nie leżało w jakichś tam woreczkach, czy w nie wiadomo czym jeszcze, tylko żeby po prostu było tak w miarę ogarnięte i po prostu, żeby ta przestrzeń była w miarę taka ogarnięta. Dobra, i teraz jeżeli chodzi o jedzenie, to tutaj nie wszystko dla wszystkich, ale generalnie staraliśmy się zapisać takie w miarę podstawowe rzeczy, których na pewno będziemy używać przez najbliższe dni, jak się tam przeprowadziliśmy. Więc przyprawy. Tutaj mamy sól, pieprz, czosnek, oregano, bazylia, papryka słodka, papryka ostra, chili, cukier, kurkuma, jakieś takie gotowe, jakieś sosy torebkowe, czy jakieś tam papirusy, worki z przyprawami, czosnek świeży, także tutaj kwestia przypraw, także dosyć indywidualna kwestia, ale tak sobie mniej więcej wymieniliśmy, co na pewno musimy mieć.
Dżem, ketchup, co my tutaj jeszcze mamy? Cukiernica, o, nie wiem, czy o tym wspomniałam, ale tutaj mam ją tak zapisaną pomiędzy. Jakieś koncentraty, jogurty, jakaś tam kisiel, bita śmietana, galaretka, to tak bardziej jak do ciast czy coś. Potem mamy budyń, olej, herbata, napoje. Tutaj chodzi o takie napoje powiedzmy bardziej słodkie, bo wodę mamy zapisaną oddzielnie. Potem mamy owoce, warzywa, czyli jakieś tam banany, jabłka, cytryny, awokado, pomidor, ogórek, mleko. Aktualnie ja używam migdałowego i jest naprawdę bardzo fajne, także jeżeli ktoś jeszcze nie pił, to polecam. <laughs> Co tutaj jeszcze mamy? Makaron, chleb tostowy, śmietana, majonez, ser, szynka, masło. I tak patrzę, że już wszystko. Z takich zupełnie podstawowych rzeczy. Mam nadzieję, że wymieniłam wszystko. Także tak patrzę po tym... Dobra, chyba jest wszystko. Potem oczywiście wyszło jeszcze, czego nie mamy, że nie mamy jakichś tam innych jeszcze pojemniczków, a tutaj nie mamy jakichś płynów do mycia, czy tam do czyszczenia, bo na przykład płyn do szyb, jakieś tam takie pierdoły do czyszczenia na przykład drewna, bo mamy tutaj kilka takich drewnianych powierzchni. Musiały być jakieś tam szmatki do łazienki. Potem kupiliśmy jeszcze takiego mopa parującego, którym się po prostu myje podłogę, bo nie mieliśmy w ogóle mopa i tak dalej, bo tak się zbieraliśmy do zakupu i się właśnie wahaliśmy, czy kupić taki klasyczny, czy po prostu wziąć taki, który po prostu od razu już zabija te wszystkie zarazki i tak dalej. Ja mam niewielkie, bo niewielkie, ale uczulenie na kurz, także staramy się tutaj, żeby ten kurz się nie osadzał w miarę możliwości, ponieważ potem ja się gorzej czuję, mam po prostu nos zatkany i tak dalej, więc to nie ma sensu. Jeżeli chodzi o jakieś późniejsze zakupy, to jeszcze mikrofala, chociaż używamy ją bardzo sporadycznie, ale jednak czasami się przydaje, jak tak się przychodzi wieczorem i się już nic nie chce, a jest jakieś jedzenie do odgrzania, to nie ma sensu nagrzewać piekarnika, który się długo nagrzewa, tylko po prostu wrzucamy jedzenie do mikrofali. Chociaż to nie jest super zdrowe, ale no jednak przydaje się czasami od czasu do czasu. Kupiliśmy jeszcze blender kielichowy, który w sumie służy nam głównie do smoothie czy do jakichś takich rzeczy. Mikser, który jakby ma taką wymienną końcówkę, że zamiast zwykłego miksera może być jeszcze ten taki blender, nie wiem jak on się nazywa poprawnie, ale taki wiecie, żyrafa, że po prostu miksujecie w takim wyższym pojemniku na przykład sos czy coś takiego. Ostatnim jeszcze zakupem tutaj była drukarka, komputery mamy swoje, każdy z nas ma swój. Co tutaj jeszcze? Ja dokupiłam po prostu dwie roślinki, taką małą palmę i fikusa, żeby tutaj troszeczkę zieleni też było w mieszkaniu. I generalnie wydaje mi się, że to wszystko. Z mieszkania jeszcze przywieźliśmy taki jakby stół, który w Ikei jest toaletką, ale on tutaj nam stoi też w dużym pokoju, bo się przydaje, zwłaszcza przy imprezach, żeby było gdzie jedzenie położyć. Co jeszcze? Słupek taki z Ikei mamy wyższy. No i też tutaj wrzuciliśmy do dużego pokoju i tutaj mamy różne rzeczy. Przed wyjściem możemy sobie szybko zgarnąć tam klucze i tak dalej, więc to jest takie miejsce do przechowywania, gdzie nie leży wszystko na wierzchu, także też bardzo fajnie, że nie jest tak wszystko poukładane na zewnątrz. Oczywiście standardowo jakaś tam chemia do mycia się i tak dalej, ale to zabraliśmy jakby z poprzednich mieszkań, więc każdy z nas miał tam jakieś płyny do mycia się, szampony, odżywki, jakieś inne rzeczy, także dopiero później to dokupowaliśmy. I co jeszcze? Wydaje mi się, że to wszystko. Tak, wydaje mi się, że to jest wszystko tak na sam początek, żeby na pewno wszystko mieć i potem czegoś nie szukać. My jak się wprowadziliśmy tylko do tego mieszkania, to tak właściwie chyba z miesiąc czasu nam zajęło, zanim ogarnęliśmy, czego nam jeszcze może brakować, co trzeba dokupić i tak dalej. Bo jednak na pierwszy rzut oka, przez na przykład pierwszy tydzień, jak nie wiem, nie robiliśmy jakichś tam naleśników czy czegoś, to niewiele nam brakowało. A, gofrownicę jeszcze kupiliśmy z takich powiedzmy sprzętów kuchennych, bo pewnego dnia stwierdziliśmy, o, w sumie gofry byśmy zjedli i tak dalej. No ale nie mamy maszynki. I tak zawsze jak czegoś chcieliśmy, to było o, ale nie mamy tego, więc trzeba było pojechać do sklepu i to wszystko kupić. Także wydaje mi się, że na tą chwilę mamy wszystko, na to, co tam jemy i tak dalej, to wydaje mi się, że mamy wszystko. Wydaje mi się, że w tym filmiku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik komuś się przyda, że będzie komuś prościej przy przeprowadzce, bo nam było dosyć ciężko, nie powiem. Bardzo długo się zastanawialiśmy, co wziąć, co zabrać, co spakować, jak spakować, gdzie poukładać, co postawić, gdzie, gdzie dać rzeczy, żeby potem nam było wygodnie, nie wiem właśnie, czy sztućce, czy jakieś tam trzepaczki, chochle. Naprawdę ustawialiśmy to w sumie prawie miesiąc, wszystko, żeby to miało tak ręce i nogi, gdzie kłaść kubki, gdzie kłaść szklanki. I dopiero wydaje mi się, że po tym miesiącu Zrobiliśmy wszystko tak, że teraz wiemy, gdzie co leży, jest nam wygodnie po to sięgać. No i wydaje mi się, że dopiero po miesiącu wszystko się tak właściwie ustabilizowało z tym mieszkaniem i teraz jesteśmy naprawdę zadowoleni z tego mieszkania. Mieszkanie nie jest jakoś super duże, ale w tym wszystkim, że nie jest jakoś super duże, jest dosyć przestronne. Mamy duży pokój z aneksem kuchennym, łazienkę i sypialnię i taki mikro, mały przedpokoik z wbudowaną szafą. I to nam w zupełności w tym momencie wystarcza, chociaż w przyszłości będziemy na pewno szukać czegoś większego. To mieszkanie, które mamy, jest mieszkaniem wynajmowanym. Także zobaczymy, jak będzie wyglądało nasze dalsze życie, czy będziemy tutaj przedłużać wynajem, czy będziemy wynajmować coś innego, czy będziemy, nie wiem, budować dom, czy co tak właściwie będzie się działo. Także po prostu zobaczymy, na tą chwilę jest naprawdę fajnie i dobrze się tutaj po prostu mieszka. No i tak, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie się uśmiechać, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa!